Szanowni Państwo, zapraszamy na lot 201 z Sydney do Vancouver. Bierzecie bagaże i ruszacie w kierunku bramki. W kolejce do odprawy zauważacie kobietę w bardzo zaawansowanej ciąży. Wygląda, jakby poród miał nastąpić w każdej chwili. Co się stanie, gdy rzeczywiście urodzi w trakcie lotu? Małe szanse. Przede wszystkim to mało prawdopodobna sytuacja. Lekarze zwykle zalecają przyszłym mamom, aby powstrzymały się od podróży lotniczych na 4 tygodnie przed terminem porodu. Trudno też sobie wyobrazić, żeby same kobiety miały na to ochotę. Loty, szczególnie na długich dystansach, są uciążliwe dla wszystkich. Wyobrażacie sobie upychanie dużego ciążowego brzuszka w tym ciasnym fotelu? A zresztą młoda mama z pewnością starannie przygotowywała się na chwilę, kiedy maluch przyjdzie na świat. Urządziła mu pokój i kupiła małe urocze ubranka. Zapewne wolałaby być wówczas w otoczeniu przyjaciół i rodziny, a nie przypadkowych współpasażerów. Ale co zrobić? Takie życie. Czasami nie ma wyjścia i trzeba polecieć do Vancouver. To wielki dzień dla malucha. Zaczyna się. Mija 10. godzina męczącego lotu i zauważacie, że coś się dzieje. Załoga coraz częściej sprawdza stan pasażerki siedzącej z tyłu. W końcu pomagają jej przejść do pierwszej klasy, bo w ekonomicznej jest zbyt ciasno, żeby można było odebrać poród. Jeśli nie ma miejsca w pierwszej klasie, pozostaje inna opcja, choć mało atrakcyjna – zaplecze. Widzicie stewardesę biegnącą do łazienki po ręczniki, inna niesie butelki z wodą. Czy jest na pokładzie lekarz lub pielęgniarka? Załoga może nie mieć wykształcenia medycznego, ale jest przygotowana na takie sytuacje. Obsługa pokładowa przyznaje, że zazwyczaj ich zaangażowanie ogranicza się do prośby o zgłoszenie się lekarza lub pielęgniarki. Ale jeśli będą musieli, potrafią samodzielnie odebrać poród i niektórzy mówią, że zdarzyło im się to robić. Szczęśliwie dla tej mamy tym razem na pokładzie jest zarówno lekarz, jak i pielęgniarka. Co za ulga. Zaraz, ale co z niezbędnymi akcesoriami? Wiecie, te rozliczne tajemnicze rzeczy przydatne przy porodzie. Na pewno można liczyć na dobre serce współpasażerów, którzy chętnie przekażą rodzącej koce, watę czy cokolwiek innego. Prawie jakbyśmy byli na planie jakiegoś filmu. Niestety nie mam nic, co mogłoby pomóc. Cokolwiek inni pasażerowie zaoferują, z pewnością zostanie docenione, ale w apteczce pokładowej także są różne niezbędne rzeczy. Nasączone alkoholem gąbki, jednorazowe rękawiczki, leki przeciwbólowe, szczypce czy gruszka do oczyszczenia dróg oddechowych malucha.
Najważniejszy jest tlen, ponieważ noworodkowi trudno będzie oddychać na takiej wysokości. Zaopatrzenie apteczki często zależy od rozmiarów samolotu i długości lotu. Przepisy bezpieczeństwa wymagają jednak, żeby na pokładzie było podstawowe wyposażenie na nagłe sytuacje. Zmiana trasy lotu? Czyli co? Lecimy do Vancouver, czy piloci wylądują gdzieś bliżej? Nie to, że jestem egoistą, ale muszę zdążyć na kolejny lot. Żartuję. Istnieje możliwość lądowania awaryjnego, ale nie zawsze jest to niezbędne. Decyzja jest uzależniona od tego, gdzie znajduje się samolot i jak się czuje rodząca mama. Czy może poczekać na opiekę lekarską do lądowania na lotnisku docelowym? Czy poród na pokładzie będzie dla niej zbyt dużym ryzykiem? I czy ochotnicy i załoga mają pewność, że sobie poradzą? A może nie znajdzie się nikt, kto będzie mógł pomóc i załoga będzie zdana na siebie? Nie zmieniamy kursu. Wszystko wskazuje na to, że będzie można bezpiecznie przyjąć poród jeszcze przed planowym lądowaniem. Na pokładzie jest lekarz i pielęgniarka, a mama czuje się dobrze. No powiedzmy, raczej nie planowała rodzić na wysokości 10 tysięcy metrów nad Pacyfikiem. Wszystkie te rozmowy z lekarzem o przebiegu porodu można teraz wyrzucić przez metaforyczne okno. A nie, zaraz, nie otwierajcie okien. Pilot skontaktuje się z wieżą kontroli lotów i zgłosi nagły przypadek medyczny, dzięki czemu będzie miał pierwszeństwo przy lądowaniu. Co z pozostałymi pasażerami? Oczywiście to nie czas na wciskanie przycisku przywołującego obsługę pokładową, żeby zamówić kawę, poprosić o kocyk czy pomoc z systemem rozrywki. Dlaczego? Stewardesy mają pełne ręce roboty i wszyscy musimy być wyrozumiali. Teraz liczy się ratowanie życia. Nie oznacza to jednak, że cała załoga tak po prostu przestanie wypełniać swoje najważniejsze obowiązki, żeby przyjąć poród. Są procedury bezpieczeństwa, których wciąż należy przestrzegać. Jeśli samolot podchodzi do lądowania, trzeba sprawdzić, czy kabina pasażerska jest odpowiednio przygotowana. Czy wszystkie pasy zapięte? Jak się czują pasażerowie? Może komuś jeszcze trzeba pomóc? W sumie to mnie, jeśli nie zapewnicie jakiejś rozrywki. Proszę wybaczyć, ale teraz wszyscy mamy zapewnioną inną rozrywkę. Wszystkiego najlepszego. Wtedy wreszcie to słyszymy. Pierwszy płacz dziecka. Kapitan ogłasza, że na pokładzie pojawił się nowy pasażer, pozostali klaszczą i wzdychają z ulgą. Na świat przyszedł mały człowiek i będziemy mieli o czym opowiadać po wylądowaniu. Kwestia imienia. Zdarzało się, że maluchy urodzone podczas lotu nazywano na cześć lekarza lub członka załogi, który przyjął poród. Dziecku urodzonemu na pokładzie samolotu linii Virgin Atlantic nadano imię Virginia.
A kiedyś to linie lotnicze zmieniły swoją nazwę na cześć małego pasażera. Tak się stało w przypadku linii JetBlue w lutym 2019 roku. Ciekawym zbiegiem okoliczności samolot już wcześniej nosił nazwę Born to be Blue. Czy dziecku nic nie będzie? Ale wróćmy do naszego malucha. Czy jest zdrowy? Dzieci urodzone w trakcie lotu są narażone na spore ryzyko, gdyż samolot nie jest idealnym miejscem na poród. Otoczenie nie jest tak sterylne jak na sali szpitalnej, powietrze jest zbyt rzadkie i suche, a w kabinie jest za zimno dla noworodka. Załoga musi dołożyć wszelkich starań, żeby zarówno dziecko, jak i mama bezpiecznie dotarli do celu podróży. Skąd pochodzi to dziecko? Okej, no wiem skąd pochodzi, ale co z jego narodowością? Czy jest Australijczykiem, Kanadyjczykiem, a może Oceanopacyfijczykiem? Trudno odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ w każdym kraju obowiązują odrębne prawa w tej kwestii. W wielu z nich noworodkowi z urzędu nadaje się obywatelstwo matki, w innych z kolei ojca. Jeśli dziecko urodziło się na wodach lub w przestrzeni powietrznej Stanów Zjednoczonych, będzie prawowitym Amerykaninem. Jednak zanim zdecydujecie się na takie rozwiązanie, żeby wasz potomek został obywatelem amerykańskim, posłuchajcie tego. Kilka lat temu rodząca mama zmusiła pilotów do awaryjnego lądowania w Stanach, żeby dziecku nadano amerykańskie obywatelstwo. Jej życzenie się spełniło, ale za jaką cenę? Linie lotnicze obciążyły ją kosztami wynikającymi ze zmiany trasy lotu w kwocie ponad 120 tysięcy złotych. Tylko nie zrozumcie mnie źle, ta sytuacja była bardziej niż wyjątkowa. No i sprawy papierkowe z tym związane. Po wylądowaniu, kiedy mama i dziecko wyjdą ze szpitala, będą musieli przejść przez procedury rejestracyjne i paszportowe. To nieco przysłoni radość, ale tak to jest ze sprawami urzędowymi. Za to mama nie będzie musiała przechodzić przez szczegółową odprawę. Co pani chce wwieźć na teren Kanady? Dziecko? Czy ma ważny paszport lub wizę? Żartuję. Podobne sytuacje nie mają miejsca w tak miłych okolicznościach. Co dalej z dzieckiem i z mamą? No, zgadnijcie. Noworodka czeka mnóstwo niespodzianek. Prawdopodobnie więcej niż się spodziewacie, bo na gromkim aplauzie i odśpiewaniu 100 lat się nie skończy. Nie ma na to gwarancji, ale pomyślne przyjęcie przez załogę porodu na pewno pozytywnie wpłynie na wizerunek firmy, jeśli chodzi o profesjonalizm i obsługę klienta. Linie lotnicze będą się tym chwalić na prawo i lewo i słusznie. W końcu ich pracownicy uratowali dwa życia. Prawdopodobnie podzielą się tym osiągnięciem na swojej stronie lub w mediach społecznościowych. Sam noworodek z kolei będzie mógł liczyć na darmowe loty i mile premiowe. W końcu dotarliśmy.
Uff, dla nas wszystkich to było niezwykłe doświadczenie. Załoga pokładowa nie wygląda tak schludnie jak na początku lotu, ale to raczej normalne po 14-godzinnej podróży. Podobno historia każdego porodu jest wyjątkowa na swój sposób, ale dla tej mamy i jej dziecka to była naprawdę niezwykła przygoda. Gratulacje, droga mamo. Niech maluszek rośnie zdrowo. A zgadnijcie, jakie będą jej pierwsze słowa do czekającej na lotnisku rodziny. Niespodzianka! Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.